Cześć, mam jak powiedziane z Pro jedenaście, a więc lecimy z kolejnymi odcinkami, z kolejnymi meczami. Jestem w S L sześć. Cud się nie zdarzył. Spadłem z jedenastego miejsca, niestety wyprzedziło mnie Spal. I cóż, ogarnąłem już punkty treningowe. Nie wiem, czy to już mówiłem w poprzednich odcinkach, czy nie. Okej, mam sto osiemdziesiąt dwa, więc nieźle, co za dryg. Okej, podoba mi się to i patrzcie, ile mam już punktów. Cyk. siedemdziesiąt dwa, a w, w prime czasami jakby idealnie sianie trening, to y, osiemdziesiąt mi sianie, więc nice. Y, czekajcie, co tak wolno? To oszczędzanie baterii? No to czekajcie, wyłączę oszczędzanie baterii. Okej, więc cóż, y, zrobiliśmy sobie trening. Mam, czekają mnie dwa mecze. Jeśli wygram któryś z nich, wrócę, y, a nie powiem na które miejsce, a nie powiem, zaraz zobaczycie. Na początku zrobimy sobie trening, obu, obu, obóz treningowy, zobaczymy, ile ma za obóz. Okej, siedemdziesiąt siedem. Za średni obóz treningowy siedemdziesiąt jeden, czy będzie za największy, jak dawniej miałem osiemdziesiąt, to teraz będę miał pewnie ze sto. Okej, czekają mnie dwa mecze, gdyż goście nie zagrali meczu. W pucharze zniszczyłem rywala dwanaście zero. Więc cóż, zmienię sobie skład. I zaraz wam pokażę sytuację w lidze. Yy, no, bo miałem troszeczkę ustawiony skład na... Chociaż wiele nie zmieniałem, no ale ławka rezerwowych, chociaż pomocnicy mam bardzo słabym poziomie, gdyż no taka jest sytuacja. Chociaż wiem, że no chociaż tylko mogę zmienić, Ron- dać Ronaldo, no ale wyleciało mi dwóch. Jeszcze w ogóle wysnajpiłem sobie Hakona Wikheima. Wiem, że jest stary, a ma sto sześćdziesiąt siedem i jest w ogóle kozacki. I ma doświadczenie, no niewielkie, ale jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem. I cóż, dam sobie, czy jeszcze mam jakoś, może być lepszy, tak. Wejdzie sobie Ronaldo za Masą i to jest chyba mój prime, jakby, znaczy byłby prime większy, jakby był Wikheim, lecz niestety Wikheima nie mam. No to cóż, przejdziemy sobie do tego meczu, ale miałem pokazać sytuację w lidze. Jestem na miejscu drugim, strata, mam mecz mniej od pana Meranka, tak to się chyba czyta. No i więc mogę nawet wyjść na y, większą przewagę niż miałem dawniej, więc cóż, przy-, przydałoby się wygrać ten mecze, obydwa. Pa- na początku czeka mnie mecz z Partizanem, on chyba nie był zbyt trudny. Mm, o ile pamiętam, on nie był jakimś niesamowity, tak, ma tysiąc czterysta trzydzieści pięć. Mm, więc cóż, przejdziemy sobie teraz do spotkania. No ma podobne stroje, ale jednakże powiem wszystko inne. Dzień meczowy piąty. Troszkę późno nagrywam, no ale cóż, yy, tak to wygląda dzisiaj. W ogóle nawet myślałam, żeby nie nagrać, ale nagrałem, bo wiedziałam, że oni są nieaktywni i że będę mógł zagrać te dwa mecze na odcinku, co się rzadko zdarza, wbrew pozorom naj-, ostatnio najczęściej gram, najwięcej gram mm, po dwa mecze, więc zobaczymy. Kurczę, na razie się nic nie dzieje w meczu, więc chyba po prostu będę robić cięcia. Choć poczekajcie, bo Pawlo wcić, Pawlo wcić, niestety szanse dla Partizana, ale fauluje Jedlin, nice.
A więc jeden otrzymuje żółtą kartkę. No dobra. I lecimy dalej. Znów Pawlowczyć, Pawlowczyć, Walcott, tylko żeby jeden nie faulował. O nie, przeszedł, przeszedł, aj, Krejci, Krejci. Dobrze, Babacza, nice. Okej, mi się to podoba, bo uratował mi moją, moją drużynę. Tak, zgodzę się z tym, ale chyba musimy wygrać ten mecz. No halo, ludzie, co się dzieje? Oni sobie rzeczywiście podają jak na treningu. Nawet nie faulujemy ich. Co tu się dzieje? No halo, gdzie my, czy jesteśmy... W której lidze my jesteśmy? W trzeciej czy drugiej? Nie rozumiem. Takim poziomem no nie możemy grać. Jestem od niego po prostu lepszy, a nie wykorzystuję tego i gram jak nikt. Jeszcze fauluję na rzut wolny. Co ja robię? To jest przecież anty... Antymecz i tracę gola. Wiecie co, ja nie wiem, ja chyba ja nie mam już siły do tej drużyny, ja już po prostu, ja nie, ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam. Ta drużyna nie wiem, czy jest komiczna, czy coś, ale... Czy ja powinien, powinienem ich zgnieść palcem? Ja naprawdę, ja nie wiem, co, jak ja mam, ja, ja w ogóle tego się nie da komentować. To jest bez, zostawmy to bez komentarza. Lecicie i co? I stracicie piłkę, bo was sfauluję, tak? Tak, oczywiście, brawo Perez, może jeszcze się połamiesz mi. Jestem chyba, ja nie chcę się jakoś denerwować, nie wiem, jakoś niesamowicie, ale jestem po prostu tak wkurzony na swoją drużynę, bo przegrywam z taką drużyną, to jest przecież żart jakiś. I co? I znowu ich akcja! Co to ma być? No i Manu Kilo, i co teraz? Czerwoną kartkę dostaniesz? Bo ty już miałeś chyba żółtko. Dobra, nie miał, ale farta miałem. No. Kapitalnie. Nie dość, że nie mam po ciebie zastępcy, to jeszcze mi tak grasz. Na ostatnich sekundach twojej kariery. Dobra, daję kartę ataku, ale jak będzie mnie remis, to on mnie wiadomo, że nie satysfakcjonuje, bo ja muszę wygrywać takie mecze. Ja pierwsze sześć kolejek wygrywałem wszystko, wszystkie mecze. A teraz? Teraz to jest chyba jakiś żart, ma kolejną akcję. Przecież tak nie powinno być. Nie, ja nie rozumiem mojej gry, mojej drużyny, to jest antygra. Krejci, wiem, że może mi, nawet może pewnie mi strzelisz. Dobra. Nie, Babaczana, ale to jest, to jest żenujące. Jak wygracie? Nawet jak wygram ten mecz, to to, co zrobili po tych pierwszych pięćdziesięciu minut, sześćdziesięciu minutach, to jest dramat. Uwaga, Jedlin, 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 no i nie trafił. Ja nie mam siły już po prostu, nie mam siły już po prostu. Jestem kompletnie niecierpliwy. Ale ja na co mam czekać? Ja na co mam czekać? Przecież to jest jakiś żart. Ja już naprawdę skręcę, jak ja widzę, jak oni grają. Hojberg, strzel tego gola! Wreszcie, Jezus. Zobaczmy na statystyki moich kochanych zawodników. Mm-hmm. Te ile? Jakie? Jaką ma wielką przewagę osoba, która ma dwieście overalla mniej? No. Podoba mi się to. Yy, ja nie, ja chyba żar- ja, oni, oni sobie chyba ze mnie żartują. Tak prosto w oczy żartują sobie ze swojej gry. Dobra, Perez.
Nawet, nawet jak wygram ten mecz, to jestem po prostu niezadowolony z gry w moich pierwszych sześćdziesięciu pięciu minutach, bo ten gol jest strasznie wymęczony, ten gol Højberga. I tego nie można zaprzeczyć. Kop, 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 Højbjerg, Højbjerg! Højbjerg niestety Lafont obronił. Cóż, zostało ostatnie piętnaście minut, ale jest jakiś dramat. No ale wierzę w was, no, że strzelicie coś. Bo no, beka, beka. Dobra, wejdziesz za Ronaldo, Masą. Jeszcze on ma akcję, jeszcze on ma akcję w dziewięćdziesiątej minucie. Oni sobie ze mnie żartują, tak? Oni sobie ze mnie żartują. cztery minuty doliczone. Ja nie wiem, co mam zrobić. No może jakiś Fergie, ale ja po prostu nie mam siły, bo to jest taki piach, co oni teraz grają. O, jeszcze oni mają akcję, jeszcze corner. Jeszcze corner, które są teraz O P i pięknie, Berezucki, Berezucki, o, słupek, ale już miałem farta. Ja jestem po prostu zawiedziony, nawet jak tak mówiłem, jak jeszcze jakiś Fergie walnę, to cud. Okej, mam okazję, chociaż pewnie dadzą się sfaulować. Højbjerg, Højbjerg, no oczywiście, że dał się sfaulować, bo to jest Højbjerg. Jeszcze się połamał! I on takie gówno teraz na obronie, że mnie już po prostu skręca mnie, po prostu mnie skręca, co po prostu mnie skręca, jeszcze beka wchodzi. Jezus Maria, co to w ogóle jest? Co się z moją drużyną dzieje? Jeden, jeden z takim czymś. Który jest Partizan w lidze? Ja nie chcę tego podsumowywać nawet. To jest po prostu czysty dramat. Jeszcze mój filar się połamał i nawet nie... Który jest? Szósty Partizan jest. Ile on? Ja nie wiem, już nie mam siły. Mam jeszcze tą Benfikę, ale ja już po prostu, ja nie wiem. Jeszcze mam jeszcze jedną czerwoną kartkę. Nie, nie wiem. Po prostu ile Højbjerg? czterdzieści siedem. Weekend trzynaście godzin. Dobra, wejdzie sobie Kopczyński, ale to jest czysty dramat. Oni sobie po prostu żartują ze mnie. Po prostu sobie ze mnie żartują. Ja tylko ja to, ja to uznaję jako tylko żart. Bo inaczej tego uznać nie mogę. Po prostu ja inaczej tego nie uznaję. W ogóle Beckham ma już zagrane trzy mecze, u mnie jest całkiem dobrym zawodnikiem, bo ma sześć zero średnią, ale ja nawet nie chcę tego podsumować. Może to podsumuję na końcu odcinka, ale to jest po prostu strzał w głowę, ja chyba już nie wiem, naprawdę. tysiąc dwieście. Cóż ja mam tu komentować? Pan Sarafha jest dziewiąty. Mhm. tysiąc dwieście. Mam czterysta overalla więcej. Połamało mi się dwóch czołowych zawodników, lecz pomimo tego, no mam prawie trzysta overalla więcej, więc Więc co ja mam tu dużo mówić? Ja chyba... Ja nawet, no, ja nawet nie wiem, czego się mam spodziewać. Nie, ja nie ja po prostu ja nie wiem, ja nie rozumiem mojej drużyny. Jestem trenerem tej drużyny od chyba jedenastu, czy dwunastu, czy trzynastu sezonów. I ja nie rozumiem swojej drużyny. Własnej drużyny nie rozumiem. Ja nie rozumiem własnej drużyny. Sa, Sa, Ronaldo, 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 Ronaldo! Ej, Casillas. Dobra, lecimy. Perez, on ma jeszcze okazję. Ja jeszcze świetnie, może jeszcze celny będzie, tak? Nawet nie można zobaczyć. Carrasco. Dobrze, Babacza, nice, ale ja nie mam się bronić, ja mam atakować. Zrozumcie to, ludzie, puknijcie się w czoło. Kop. Kop, kop, Manu Kilo, Manu Kilo, proszę cię. Gol, jeden zero, dobrze. Dobrze, otwieram, o to chodziło. Manu Kilo, jeden zero, nice. Ale ile mam się męczyć z tą drużyną, że ona, oni mają tysiąc dwieście, a ja mam tysiąc sześćset, prawie tam jednego overalla mi do tysiąc sześćset brakuje, a ja przecież, a ja tracę, a ja remisuję z tysiąc czterysta, teraz męczę się z jakimś tysiąc dwieście, no to ja nie wiem. Dobra, fauluj, dobrze, już nawet możesz otrzymać czerwoną kartkę. Nie, nie otrzymaj czerwonej kartki, to jest pomocnik posfaulował. Dobra, jest żółtko, standardu, nie. Ale Jedlin ma czerwoną kartkę. Dobra, jest okej. Prowadzimy. Muszę wygrać ten mecz, wrócę na lidera. Okej, szanse dla mnie. Benfica, co mogą począć? Benfica to przez... Co? Strollowali mnie? Z jedenaście. Widzieliście to, dobra, nie, jeszcze jest, jeszcze on ma szansę. Falcao, Falcao, proszę cię. Nie żartujcie sobie ze mnie. <clears throat> Dałem kartę ataku, tak między innymi. I co ja mam tu dużo? Ja nie, ja nie wiem, ja nawet nie, już nie mam siły. Ja już po prostu nie mam siły. Sa, dzwoni do mnie domofon, zaraz będę musiał kończyć. Sa, jest! Jezu, naprawdę, ile miałem na to czekać, na to jedno prowadzenie z drużyną, która ma tysiąc dwieście! Sa, wreszcie, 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 ale no ja nie mam siatków z ławki, ale tak, są wątpliwości. W pewnym momencie mogę mieć wątpliwości, kiedy ja ledwo, ledwo i tracę bramkę z drużyną, która ma tysiąc dwieście, która ledwo się może nawet chyba nie wiem, czy się utrzyma w lidze, a ja lecę po mistrzostwo, albo co najmniej po drugie miejsce, a ja tak, tak, dobra, dobra, już nic nie, już nic nie będę mówił, bo jeszcze ja już nic nie będę mówić po prostu, ja, ja już nic nie będę mówić, gdyż cóż, cóż, co ja mam tu dużo mówić? Jak wygrałem mecz, okej, ale te dwa mecze były średnie. I tego nie można zaprzeczyć. Tego nie można zaprzeczyć, te dwa mecze były po prostu średniawe. I tyle. I, i nic dodać, nic ująć, ale uwaga. Wytrzymajcie już dwie minuty.
Dobra, jeszcze może będzie trzy jeden, uwaga, Ronaldo, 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 Ronaldo do Sa, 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 będzie szansa, Sa, dziewięćdziesiąta druga minuta, Sa i niestety nie trafiam, ale wygrywam na szczęście ten mecz. Nie będzie jakiejś sensacji. Uff, co ja mam jeden powiedzieć? Chyba uff, kamień z serca mi spadł, dwa do jednego, zaraz zrobię szybki opisik meczu i kończę odcinek, bo jest bardzo długi. Mm. Partizan. Mecz z Partizanem był fatalny, więc cóż, szybko go podsumuję. Yy, czekajcie. Babaczan, ok. Obrona średnio. Yy, pomoc, yy, no przynajmniej Hojberg strzelił gola. Atak fatalny. Yy, to będą takie moje podsumowania, bo co ja mam podsumowywać? Mam podsumować mecz, który był zremisowany i to był ża- i drawnicy ze mnie żartowali sobie. Dobra, Babaczan no nie miał wiele do robienia. Manukilo wow, bo strzelił bramkę. Obrona akurat tutaj w tym przypadku nie mam żadnych zarzutów. Pomoc znów średnio, atak bardzo ładnie. Więc cóż, to było tyle z tego odcinka i mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Cóż, moja gra z piłkarzem mi się zbyt bardzo nie podobała, no ale ważne, że chociaż mam cztery punkty i wracam na lidera, więc to było tyle z tego odcinka i cześć.